Strony Neigdors Womboal i dzisiaj zagramy sobie w Mars Alien Neighbors. I to są takie amonguski, które będą nas ganiać. No, tak to powiedziałem, bo takie jest. No to co, lecimy z pierwszą mapką, żebym wam pokazał jeszcze drugiej nie... Wow, dobra, jesteśmy w fajnej... O, kasa. Jesteśmy w fajnym miejscu. Ja tak zawsze kulturalnie nie to wszystko rozwalam. O, dobra, tam jest potrzebny klucz, ale nie wiem, gdzie biegniemy. Jeszcze raz tam wejdę, że, żebym nabrał powietrza. Bo nie wiem, gdzie lecimy. Dobra, najpierw idziemy do najbliższego miejsca tutaj. Zobaczymy. Puk, puk, halo, dzień... O! Kluczyk. Dobra, lecimy szybko tam otworzyć. Hmm. Idziemy też natankować. A pewnie kiedyś to będzie trzeba natankować, na pewno. Nunchako. O. Widzimy się zaraz po reklamach. W drugim, tutaj, w drugiej teraz. W drugim poziomie. Uuu. Dobra, jesteśmy. O, cegły! Dzień dobry, dzień dobry, tutaj milicja. A to co? O! No tak jak w, w każdym w każdym dorze można się chować. Mi się nie chce przykryć. To ja tak. Dobra, mam gaśnicę, bierzemy. Tylko gdzie najpierw? Dobra. Biegniemy. Biegniemy. Jeszcze dzisiaj może się pojawi film z jumpscarami. Jumpscary. Oczywiście. Dobra, jesteśmy. Tu. Na razie nie bierzemy. Już mam fioletowy kluczyk. Skąd ja go mam? <laughs> Naprawdę nie wiem. O, proszę bardzo. Jakie ziemia, to znaczy, że pobiera ten. O, ale oni fajne tunele mają. Wystraszyłem tej beczki, bo mi tak tu przyleciała.
Kopa. Co tu toaleta ro... Po co mi czerwony? Jeju. Już czerwony kluczyk, ma... kluczyk mamy. Dobra, no to idziemy na razie do przodu. O! Ikea? Au. Niekulturalny. Dobra, tak właśnie robię niekulturalny człowiek. Hmm, gdzie to można? Albo nie, dobra, bo mi zaraz tlen będzie pobierało. Przecież jesteśmy u kosmitów, to najpierw muszę... Myślałem, że tu kasa jest. Muszę mieć tlen. Szybko, szybko, szybko. Kopa. A że jeszcze ani jednego Among Us. Jakie to małe! I nie mówcie, że te Among Usy też są takie małe. Musi te Among Usy mnie łapią i są jeszcze takie małe w dodatku. <gasps> Pobiera mi ten, dlaczego? Tlen mi pobiera. Dalej mi tlen pobiera, no nie. O! Uuu. Dobra. Nie wiem, dobra, chodźmy tutaj. Czemu mi znowu tlen pobiera? No patrz, teraz też pobiera. Czemu? Rap? Ja robię rap. O nie, tam jest gdzieś Among Us. Ej, ciekawy, który Among Us. Tylko ja od razu mówię.
Atakują moją błonę śluzową. Powodują stan zapalny, kiedy coś
Przepraszam, że... Ty, cześć Among Us. Jak ty wyglądasz? O, cześć. Prze... Przepraszam, że wziąłem Ghost Mode, ale muszę... Chciałem, bo po prostu chciałem Among Usa zobaczyć. No proszę, kolejny. Cześć! One to chyba nie są Among Usy, tylko podróbka Stumble Guysa, czyli Fall Guysy. Au.
Czemu Fall Guysy tu chodzą? Jako Amongusy. To jest dziwne. Dopiero zobaczyłem, że to są Fall Guysy, a nie Amongusy. Fall Guysów jeszcze nigdy nie miałem, ale jeśli zasubskrybujecie ten kanał, to będę miał. No, no nie, nie, to jest ketchup. To jest po prostu ketchup. No co mi drzwi zamykasz przed nosem? No. A idę go rzucić tym. Skąd ja to mam? Widzowie, ja nie wiem, co ja mam z tym zrobić. O, ja... Nie, ja nie wiem naprawdę, co mam zrobić. No coś muszę naoliwić. Co można naoliwić? Co można naoliwić? O, kasa. Nie, nie, nie chodzi mi o to, że kasę można naoliwić. To jest trudne teraz w takim momencie myśleć. A w pudełko? Pudło znaczy. No nie mówcie, że jeszcze muszę pudło. Widzowie, to jest takie duże, że ja się pogubiłem. Ja po prostu rozbijam okno i idę tam do przodu.
Co oni tam robią? Ja pierdzielę. Jakiś wyścigi.
O, tak, bo to są takie inne wyścigi. Ui. O kurcze. Mam kasę. Widzowie, jeśli tego levelu dzisiaj nie zrobimy, no to napiszcie mi w komentarzach, co można z tym zrobić, bo ja kiedyś chyba chodziłem z tym i próbowałem coś zrobić, ale mi się wydaje, że ja muszę teraz tam do siebie pobiec. Tam gdzieś. Dobra, lecimy. Zrobimy to. Au. Co to jest? Gdzie ja mieszkam? Z, z, no ten tlen to mi chyba nie wystarczy na, na dwa dni. Albo najwięcej, bo to chyba tą stację musimy spalić całą i to będzie trochę takie dziwne. A, bo ja tutaj mam taki ten. Czy jestem u siebie w domu? Nie, nie mów, że to Amongusy mogą. Nie mówcie mi, widzowie, napiszcie, czy tu mogą, jak obstawiacie, czy tu mogą Amongusy wchodzić.
Teraz szybko zobaczymy, gdzie jest nasz... I to jest na... Ja muszę... Zo... Dobra, nie wiem, zobaczymy. Amelka. Aurelka, jaka Aurelka? Wow! Pamiątki, pamiątki, pamiątki. Nie wiem, czy mam iść tam do przodu, czy nie. Czy mam się bać, czy się nie bać. Cześć! Nie, ja to, ja to biorę. Bo mi, nie wiem, po co mi to, ale to wezmę. Co się dzieje? Nie, zacina mi. Subskrybujcie Abra Games i Wojen Plus. Bo tam są przynajmniej filmy fajne. Wiecie z czego? Wiecie z tego Stumble Guys. Tak. Gdzie ja idę? On, ja wiem, skąd to jest, to takie ten, do którego teraz weszłam. To jest z areny pięćdziesiąt jeden. Poznaję to. Czemu mi pobiera to? My dog.
Dziwnie to będzie nagrywane. Raz cicho, raz głośno.
Nie, bo, bo teraz ktoś tam mówi poza samochodem chyba.
Chyba się wtedy nie jadłem. Fajna sprawa, nigdy jeszcze nie zdobyłam pucharu. Musieli się
O, jest! Carlos! Znów rzuciłem!
Okej, Bruce, ty nawet nie wiesz, nie masz bladego pojęcia. Ale co? Chcę się tylko nacieszyć. Przyszło ci do głowy, co będzie, jak przegram na Florydzie?
Bo od rana do wieczora muszę się o moją opiekunką. To moja ostatnia szansa, Cruz. Ostatnia, finalna, finito. Jeśli dam ciała, to nie wyjawię
Jakie to jest małe! A te Amongusy są większe chyba niż ja. Niż ja.
Nie ścigać!
Nie wiem, w którą stronę właśnie mam iść.
Jak to? Tutaj? Tutaj. Ja! Już dobra, parkuję, parkuję.
Uważa pan, że marzyłam o tej pracy, panie McQueen, tak pan. Zdaniem to po to wstawałam co rano. O trenowaniu zawodników, no słucham. Nie!
Jezu. Tego bu... Ej, można mu tą gaśnicę wziąć? sto łapek w górę, to zobaczymy, czy mu można ściągnąć i zrobimy tu parę mitów może. Czy działają, czy nie. Zobaczymy. No i gdy to są dziwnego widzę, więc może to prawie wszystko działa.
Kiedy pierwszy raz stanęłam na starcie, olśniło mnie, że to nie dla mnie. Nie wyglądałam jak inni zawodowcy. Wszyscy byli więksi, silniejsi i tacy pewni siebie.
Mogę tu... I... Ui.
A gdy
No nie, teraz nie mogę tego wyjąć. Oj! Widzimy się jutro.